Jesteśmy jakieś dziesięć minut od Polany Wachowej, od Bukowiny Waksmundzkiej w linii prostej. Chcemy Wam opowiedzieć historię, która miała miejsce osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. A całe zajście było koło godziny trzynastej i można było wtedy usłyszeć ryk w sumie już jednego w miarę sprawnego silnika samolotu bombowego Liberator B dwadzieścia cztery J.
Zapewne, jeśli ktoś był w tym miejscu, co my teraz z Maćkiem stoimy, tutaj jest poniżej Polana Wachowa, to z tego miejsca mógł dostrzec Zataczający krąg samolotu. Tak jak Maciek wspomniał, wszystkie trzy silniki już nie pracowały, czwarty dogorywał, buchał z niego ogień. Wśród tych historii gorczańskich, które do tej pory Wam opowiadamy, a które możecie wiele innych czytać sobie w przewodnikach, to prędzej czy później natkniecie się na tą właśnie informację związaną z katastrofą amerykańskiego samolotu. Jest to taka piękna wojenna historia. Ja ją po raz pierwszy słyszałem wiele lat temu, całkiem niedaleko od tego miejsca przy ognisku i wtedy to dla mnie była taka nierealna. Nawet może myślałem, że starsi, którzy tą historię opowiadają, to takie bajki nam wciskają na, na dobranoc. Ale ta historia jest całkowicie realna, namacalna. E, oprócz tego, że zachowały się namacalne pozostałości e, po tym wydarzeniu. W tym momencie możecie zobaczyć tutaj e, oryginalne raporty i protokoły, które otrzymaliśmy dzięki uprzejmości Marka Zapały. Marek, dziękuję Ci za te dokumenty. To są dokumenty, które powstały w pierwszym Pułku Strzelców Podhalańskich Armii Krajowej. Jeden z, batalion, jeden z dowódców batalionów był kapitan Lampart. Tutaj widzicie sygnaturę tych dokumentów. I to są właśnie dokumenty, które dotyczą wydarzeń z osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Ale jeśli lubicie chodzić po Gorcach, a zapewne lubicie, to być może prędzej czy później traficie do Ochotnicy i tam ścieżką edukacyjną, Doliną Potoku Jaszcze, będziecie mogli dojść do miejsca, które w tym momencie możecie sobie zobaczyć. A my z Maćkiem pójdziemy dalej. Powiem, idziemy do miejsca, które w tej całej naszej historii dotyczącej wydarzeń z osiemnastego grudnia no, odgrywa bardzo ważną rolę. Doszliśmy. Było ciężko.
No i co, tutaj osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku e, zakończył swój lot e, California Rocket, samolot bombowy Liberator. E, to, co tutaj będziecie zobaczyć, to, to jest taka rekonstrukcja, ale na materiałach, które e, pewnie Wam się tutaj wyświetlają, to możecie zobaczyć, jak zostały te części rozrzucone. E, doktor Krzysztof Wielgus e, z Politechniki Krakowskiej bardzo mocno tutaj zainwestował swój czas, żeby poznać tą historię. Dzięki niemu tak naprawdę możemy poznać szczegóły tej katastrofy.
Z historią Liberatora związana jest bardzo mocno legenda nazywana czasem tajemnicą porucznika Beinbrinka. Ciągle nie wiemy, co stało się z dowódcą załogi. Człowiekiem bardzo dzielnym, człowiekiem, który zadecydował o tym, że uszkodzony samolot nie będzie leciał nad Krakowem, musi go ominąć. No, z dwóch przyczyn. W Krakowie mogła znajdować się i na pewno znajdowała się duża ilość niemieckiej artylerii przeciwlotniczej. Ale też amerykański dowódca nie chciał spaść trzydziestoma paroma tonami żelastwa w sam środek okupowanego polskiego miasta. Dlatego zdecydował, że polecą na południe od Krakowa wielkim kręgiem i będą kierowali się na pozycje rosyjskie, zaczynając krąg mniej więcej na wysokości Myślenic. Potem będą kierowali się na Nowy Sącz. No, ten pomysł niestety nie wyszedł. W rejonie Łącka do ciężko rannego już samolotu, lecącego praktycznie na dwóch sprawnych silnikach, dobrały się niemieckie myśliwce. Szczęściem w nieszczęściu było to, że niemieccy piloci wracali po ciężkiej walce z y, samolotami eskorty ze sławnymi Mustangami, prawdopodobnie już na resztkach paliwa i bez amunicji. Y, zaatakowali Liberatora. Dowódca wykonał jedyną możliwą mm, akcję. Skręcił pod atakujących, żeby utrudnić im celowanie. Niemcy odpuścili dymiącemu, yy, praktycznie opadającemu już bombowcowi, ponieważ nie chcieli nadziać się na ogień broniących się do końca strzelców. Ten ostatni skręt w kierunku zachodnim był równocześnie yy, przeciążeniem, przegrzaniem Silników, które praktycznie nie miały już oleju uciekającego z, z uszkodzonej instalacji. Pracował jeszcze skrajny lewy silnik, ale i on się przegrzewał. Padł rozkaz opuścić maszynę. Dwóch pilotów, pierwszy William Beimbrink i drugi pilot Spencer Feld, zostali do ostatniej chwili za sterami. Pierwszy opuścił pokład bombardier. Następnie w porządku zaczęli, op- zaczęli opuszczać strzelcy, nawigator, wszyscy poprzez otwarte drzwi komory bombowej. Lądowali w paśmie Runka, a więc na południe od Doliny Ochotnicy. Samolot jednak cały czas skręcał w prawo, mimo przeciwdziałania sterami obydwu pilotów. Beimbrink nakazał opuścić pokład swojemu zastępcy. Spencer Feld, opuszczając komorę bombową, widział, że dowódca cofa się w głąb kabiny. To był ostatni moment, kiedy widział swojego dowódcę żywego. Spencer Feld ląduje szczęśliwie w rejonie Polany Zielenica. Ostatnim człowiekiem, który widział lecącego na nierozwiniętym spadochronie najprawdopodobniej właśnie Billa Beinbrinka, był pracujący na robotach przymusowych mieszkaniec Łopusznej. Opowiadał potem, leciał ten lotnik jak kabot, jak, jak płaszcz. Wszystko wskazuje na to, że leciał on na nierozwiniętym spadochronie. Skok był odbywany ze zbyt niskiej wysokości, ale nie to, że spadochron nie rozwinął się, było nieszczęściem bohaterskiego pilota, tylko to, że spadochron najprawdopodobniej oplątał się wokół jego lewej ręki w momencie, kiedy próbował on odrzucić od siebie przyssany pilocik, a więc spadochron wyciągający. I w takiej właśnie pozycji zwłok y, siedzących pod y, świerkiem z kompletnie ściętymi gałęziami z jednej strony, z lewą zesztywniałą ręką oplecioną spadochronem, odnaleźli go mieszkańcy Ochotni, odnaleźli go mieszkańcy Łopusznej. Troje mieszkańców Łopusznej, którzy wybrali się z kontrabandą, z y, przemyconym towarem z Łopusznej do Kamienicy. Rozpoczęli swoją wędrówkę i stosunkowo nisko, w rejonie Polany Maciurowej Średniej, odnaleźli zwłoki lotnika. Te informacje udało się zdobyć wiele lat po rozpoczęciu badań tutaj na miejscu w Ochotnicy. Trzeba podkreślić, że temat był i jest drażliwy. Są pewne wersje mówiące o zabójstwie w celu, w celach rabunkowych. Nie jest to prawdą.
Zwłoki lotnika zostały odnalezione. Zostały, co nie jest chwalebne, ale w jakiś sposób zrozumiałe w tych strasznych czasach, ograbione. Zdjęto z niego strój lotniczy, zdjęto uprząż, uprząż spadochronu, zabrano mu escape box, pudełko, w, której, w którym znajdowała się ograniczona ilość pieniędzy, odnale- znajdowały się mapy, tabletki dla podtrzymania energii, drobiazgi, które są, niepotrze- które są niezbędne podczas ucieczki z niewoli. Te wszystkie rzeczy po jakimś czasie zostały odnalezione albo zlokalizowane w Łopusznej. No i pozostaje pytanie, co stało się ze zwłokami bohaterskiego lotnika. Został on pochowany niedaleko miejsca odnalezienia, niedaleko koliby, przez tych, którzy go odnaleźli. Pochowany płytko, rozkopanie zmarzniętej ziemi było trudne. Odgrywał też rolę pośpiech. Jednakże w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku należało odnaleźć dwóch nieszczęśników owej wojny. Jednego z mieszkańców Łopusznej zabitego przez oddział Józefa Kurasia Ognia, wówczas działający jeszcze w ramach Ludowej Straży Bezpieczeństwa, i właśnie lotnika. Postanowiono ich godnie pochować. Zabitego przez Ognia mieszkańca Łopusznej odnaleziono szybko. Odnaleziała, odnaleziona go, odnalezie, odnalazła go jego rodzina. W momencie, kiedy wrócono na dotychczasowy grób, miejsce pochowania Billa Beinbrinka, znaleziono jedynie rozkopaną ziemię. Zwłoki według wszelkiego prawdopodobieństwa zostały przeniesione. Pytanie, dlaczego, jaki był tego powód? Nie wchodząc tutaj w sprawy personalne, nie wchodząc, nie wskazując potencjalnego autora tego czynu, można domniemywać, że jakby zawłaszczenie owych zwłok mogło być pewnego rodzaju polisą bezpieczeństwa w tych bardzo niepewnych, trudnych czasach. Tajemnica, gdzie leży Amerykanin, mogła komuś uratować życie. Tak należy sobie to tłumaczyć. Gdzie został pochowany Bill Beimbrink? Prawdopodobnie niezbyt daleko od miejsca swojego pierwotnego grobu. Wszystkie dalsze informacje są już tylko nadpisaniami, są legendą. Poszukiwania były prowadzone również przez Żołnierzy armii amerykańskiej. W przeciągu ostatnich dziesięciu lat było kilka takich prób. Ostatnio były prowadzone nawet badania georadarowe, których wyników nie znam. Natomiast z początkiem lat dwutysięcznych odnalazła się starsza pani, mieszkanka, ówczesna mieszkanka Łopusznej, która była świadkiem odnalezienia zwłok. Przekazała ona do badań D N A mapę drukowaną na jedwabiu, które były przez, która była w zasobach jakby owych ucieczkowych odnalezionych, odnalezionych przy zwłokach Beinbrinka. Przekazanie tej mapy było bardzo wstrząsającym momentem. Dalszych informacji, czy to D N A zostało w końcu potwierdzone, czy nie, do tej pory nie mamy. Prorocze okazały się słowa księdza profesora Józefa Tischnera, który prawdopodobnie jako jedyny znał tą sprawę dość głęboko poprzez i tajemnicę spowiedzi, poprzez spowiedź świętą. Wskazał on podczas mszy świętej na Turbaczu w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, ażeby upamiętnić całe to wydarzenie, ażeby ono samo nie zniknęło. Natomiast dalsze obsesyjne szukanie y, miejsca grobu mogłoby narobić nieszczęścia, mogłoby spowodować jakieś złe konotacje całej tej historii. Minęło tego czasu wiele lat. Wydaje się, że należy wrócić przy współpracy z Amerykanami do poszukiwań, aczkolwiek będzie to bardzo trudne.
Natomiast właśnie ta historia związana z Beimbrickiem, ponieważ dziewięciu członków Liberatora wyskoczyło na spadochronach i oni zostali zauważeni zarówno przez partyzantów oddziału Armii Krajowej, jak i przez mieszkańców Ochotnicy i w zasadzie każdy poszedł im na ratunek. Natomiast no, wszyscy przeżyli, dotarli do partyzantów, później bezpiecznie dotarli, zostali, wrócili na, do Włoch. Natomiast sprawa z Beimbrickiem troszeczkę się skomplikowała, ponieważ on uznawany jest za zaginionego. W całej tej historii my opieramy się na relacjach, które udało się panu Krzysztofowi Wielgusowi zebrać i ustalić pewne fakty. I teraz będziemy schodzić jakieś, nie wiem, dwadzieścia minut w lecie, to jest około może piętnaście, nie wiem ile nam to teraz zejdzie, bo warunki są takie, jakie są. Ale idziemy do miejsca, w którym prawdopodobnie William Beimbrick został pochowany.
Ale fajne jest ubite, nie to co tam na tej Wachowej. Majka to twarzy nie ma?
O, patrz, punkt orientacyjny. <laughs> Widzisz?
No.
Taki słupek odblaskowy.
O. I proszę bardzo. To będzie niesamowite ujęcie. Dosłownie parę minut zajęło nam zejście do tego miejsca z Polany Dachowej. A może minutę od tej, tego źródełka. I teraz możemy zobaczyć piękny krzyż, który jest oświetlony przez słoneczko. O te, oczywiście teraz go możemy zobaczyć, bo jak byliśmy tu w maju albo w czerwcu, no to jedynie to tam coś białego było, tyle. A teraz to jest pięknie widoczne. No i możemy na tym krzyżu, na tabliczce, która jest na krzyżu, przeczytać, że krzyż zapomnianej i zaginionej mogiły. Tutaj mamy w dwóch językach, polskim i oczywiście angielskim. William J. Beimbrink, kapitan, pilot Sił Powietrznych Armii Stanów Zjednoczonych. No jest to prawda, ale czy to jest faktyczne miejsce pochowania, no to nie możemy być w stu procentach pewni.
Też jest ciekawa historia. Ten napis, tak sobie teraz na niego patrzę. Krzyż zapomnianej i zaginionej mogiły. Kurczę, bardzo prawdziwe są te słowa, dlatego że przecież przed chwilką pytaliśmy się pana, nie?
Mhm.
Dosłownie kilka minut drogi stąd. Chyba to jest jego bacówka. Facet był ciężko zdziwiony, nie wiedział o tym. Rozmawialiśmy też z wieloma ludźmi, którzy nie potrafili nam tego miejsca, znaczy gdzieś coś słyszał, ale nie wiedział nigdy, że to jest... Nie potrafi nam tego no, geograficznie wskazać. A zaginiona mogiła? No właśnie, zaginiona, bo nie znaleziono żadnych namacalnych, czyli kości, zwłok e, Beimbrinka.
Możecie teraz zobaczyć taką fotografię, która powstała, no mówiąc szczerze, <laughs> nie wiem kiedy powstała, nie będę tutaj wymyślał. Na tej fotografii, patrząc po lewej stronie jest Lucjan Pustówka, pseudonim Puciu, i Tadeusz Morawa, pseudonim czterdzieści cztery. To panowie, którzy mocno byli zaangażowani, raczej raz, że byli zaangażowani w walkę o niepodległość, a jednocześnie później w walkę o albo utrzymanie pamięci o, o tych wydarzeniach. I wiele osób, z tego co mi się udało ustalić, było w jakiś sposób mocno zaaferowanych tą wydarzeniem, że grobu Williama Beimbrinka nie można znaleźć. No panowie wskazują to miejsce, że to jest najprawdopodobniej ta lokalizacja e, znajdującego się tutaj grobu. Natomiast nic na to nie wskazuje, żeby zostały tutaj znalezione jakiekolwiek kości i tak dalej. E, natomiast e, mamy jeszcze jedną relację i to jest też taka relacja, którą hmm, no, wymaga po prostu pewnej weryfikacji. Pan Krzysztof Wielgus kilka lat temu oni próbowali zweryfikować, ale bez jakiegoś rezultatu. Dosłownie kilkaset metrów od tego miejsca w kierunku granicy z Gorczańskim Parkiem Narodowym jest jeszcze jedno miejsce, gdzie prawdopodobnie jedni ze świadków wskazują miejsce pochowania Beimbrinka. E, także są świadkowie, którzy wskazują dwa miejsca. No, sytuacja naprawdę dość mocno zagmatwana. Prawdą jest natomiast taka, że nie miał prawa przeżyć tego upadku. Bardzo możliwe, ja mam takie przypuszczenia, jak czytamy te dokumenty, rozmawiamy z tymi ludźmi, że najprawdopodobniej ktoś go znalazł. To była kwestia tylko czasu. Został rozebrany z tego, co miał na sobie. Powiedzmy sobie szczerze, Podhale wtedy było bardzo mocno wyeksploatowane przez Niemców. Na co facetowi, który nie żyje, ciepła kurtka, buty, czy jakieś tam inne elementy wyposażenia. Czy go pochował? No to może budzić jakieś tutaj wątpliwości etyczne. Natomiast jak żeśmy kręcili film o, spalo- o ogni- po pierwszym schronisku pod Turbaczem, który znajduje się na polanie w Sielakówce, to jeden z relacji świadków nam mówił taką historię, że gdzieś tutaj w potokach znaleźli, no lokalizacja mniej więcej by się zgadzała z tą lokalizacją, głowę człowieka, nie? Czaszkę, czaszkę już. E, może być tak, że ten Beimbrink po prostu został przez zwierzęta rozwłóczony. Tu jest źródło, tu jesteśmy my, a to miejsce, co mamy zaznaczone, jest dokładnie tutaj.
Mhm.
No to możemy iść. Ja bym proponował, żeby iść po najmniejszej linii oporu. Czmychnąć tak przez las.
No można by tak spróbować.
<laughs> Bo kurczę, nie chcę się tam dreptać naokoło.
No około to nie ma sensu, ale widzę, że tu jest jakieś takie mniejsze zalesienie. No,
Nie zapadamy się, to spróbujmy, pójdziemy tędy, co?
no grzech nie spróbować.
No. To nie jest daleko.
Hmm.
To jest jakieś pięćdziesiąt, dwieście, dwieście do trzystu metrów stąd. No to dobra, chodźmy. Ja sobie tylko to schowam. <clears throat> Dobra. E, słuchajcie, szukamy tego miejsca, które teraz możecie zobaczyć na zdjęciach. To jest oczywiście lato i to jest dobrych kilka lat temu. Nie wiem, czy nam się to, to miejsce uda znaleźć, ale to są punkty charakterystyczne. E, przypuszczam, że to jest ta droga, e, tylko że ujęcie jest od dołu, no my schodzimy od góry, ale mamy mapy, mamy G P S wgrany. Może nam się uda to miejscówę e, znaleźć.
Chyba wtedy tego drzewa też szukaliśmy.
Nie, wtedy nie miałem tego zdjęcia. No. O.
O.
<laughs> To jest ta polana.
Tak.
A widzisz, pamiętaj, żeśmy sobie nadłożyli. Wiesz co, Maciek? Tam pisało w tych relacjach, że mogą być krzyże na drzewa.
No. Krzyże na drzewo.
Krzyże na drzewa, ale... I teraz jest tak, albo jest to pod polaną, to jest ta polana tutaj. Mogą być znicze, bo to tam jakieś ludzie to, to przychodzili.
Mhm.
Nie będzie to to?
Co? No, no takie podobne ci powiem.
Nie będzie to to? Teraz... O kurde!
No.
Co, przez, przez bagienko?
A ja. Pokaż jeszcze raz zdjęcie. No, mogłoby być to to.
Chyba, że jakiegoś tutaj małego nie ma. Wycięcie w prawej strony. Droga za nim.
No wiesz, no mogła się ta droga tu przesunąć, nie?
No wiesz, to też jest, wiesz, inaczej jest w lecie, inaczej jest w zimie, nie? Znaczy tak mi się wydaje, że to jest droga, bo to też może być...
No tak.
No, w kąt by się zda, zda, z, zgadzał, nie?
Gadzał.
Czy to jest to, czy to jest to drzewo z tego zdjęcia, które mamy sprzed kilku dobrych lat? Hmm, no może by i to mogło być to drzewo. W każdym razie, w takim razie, to jedna z wersji mówi, że tu gdzieś tutaj jest pochowany albo był pochowany William Beimbrink. Czy ten buk tak charakterystycznie wywinięty, a to jest ten buk ze zdjęcia? Nie wiemy. Oczywiście nie udało nam się znaleźć nic, co mogłoby, yy, no jak to powiedzieć,
Wskazywać na to, że to ten Bóg, no właśnie.
i że to tutaj gdzieś jest pochowany Beimbrink. Myślę, że czas zrobił swoje, chociaż wiem, że armia amerykańska, tam jest jakiś taki specjalny wydział, który poszukuje tego typu, znaczy poszukuje ludzi, żołnierzy, którzy zaginęli. Chyba rok temu byli w Gorcach przed wybuchem wojny na Ukrainie i poszukiwali w zupełnie innym rejonie. Jeśli będziecie kiedykolwiek w tym miejscu, w Gorcach, szli sobie zielonym szlakiem w okolice Polany Wachowej, to zboczcie, bo naprawdę warto zobaczyć ten taki urokliwy tutaj zakątek.
E, no i co? W tym miejscu żegnamy się z wami. E, my dziękujemy Kubie, który stoi po drugiej stronie kamery. Wybrał się dzisiaj z nami na wycieczkę. <laughs> Kolega Maćka ze szkoły. Także pomógł nam w dzisiejszych a, zmaganiach z historią.